Powrót do przeszłości. Przywykliśmy patrzeć na naszą przeszłość jak na sensacyjny film akcji. A przecież nawet okupacja hitlerowska miała wiele odcieni i nie ograniczała się wyłącznie do konspiracji, łapanek i egzekucji. Życie toczyło się mimo wszystko. Zawierano małżeństwa, rodziły się dzieci, robiono interesy. E, szokiem dla mnie była informacja, że mój dziadek aż do powstania nadal pracował w warszawskich tramwajach, a mama w upalne dni chodziła kąpać się nad Wisłę, zaś zimą jechała na narty do Zakopanego. Owszem, straciłem w Oświęcimiu dwóch stryjów, ale obaj trafili tam nie z przypadku, tylko za akowską konspirację. Gdyby byli dekownikami, pewnie by przeżyli. Podobnie rzecz się miała z P R L-em, tym najweselszym barakiem w obozie. Na co dzień zapominano jakoś o jego brzydocie, a sam obóz był codzienną oczywistością, na którą tubylcy nie mieli większego wpływu. Jak chłopi na pańszczyznę w siedemnastym czy osiemnastym wieku, czy też całe społeczeństwo na zabory przez ponad wiek opresji urozmaicanej jedynie narodowymi powstaniami. W P R L-u też mniej więcej co dziesięć dwanaście lat następował jakiś zryw. tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt sześć, tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt, po którym wracało status quo. My, tubylcy, myśleliśmy oczywiście o zwiększaniu obszaru wolności. Wielu w sobie dostępny sposób pracowało nad nią, ale pełna wolność i demokracja nie za naszego życia, przyznawali to nawet ówcześni opozycjoniści. Bo przecież Z S R R, umowa jałtańska. Nie przypominało to w żaden sposób obrazka z wiersza Broniewskiego. Pędzi pociąg historii, błyska stulecie semafor, rewolucji nie trzeba glorii, nie trzeba zbędnych metafor. Potrzebny jest maszynista, którym jest on, towarzysz, wódz, komunista, Stalin, słowo jak dzwon. Ilu z nas przejechało tym pociągiem historii na gapę, nie doświadczywszy e, ani podróży na szerokich torach, ani zapachu bydlęcych wagonów, czyli mówiąc wprost, nie siedząc nigdy w więzieniu, nie doświadczając policyjnego bicia czy represji zawodowych. Podobnie jak będąc wieśniakiem za okupacji hitlerowskiej, można było przeżyć i jakoś nie spotkać żadnego prawdziwego hitlerowca. Tak niektórym udawało się przeczekać P R L bez osobistego kontaktu ze esbekiem, cenzorem czy ruskim agentem. A przynajmniej jeśli ten kontakt był, niczego o, o nim nie wiedzieliśmy. Wystarczało tylko nie wychylać się i trzymać gębę na kłódkę.
Długo byłem sam jednym z takich malczyków P R L-czyków, chronionym przez rodzinę przed całym złem świata. Od polityki, od kolegów, którzy mogli przeklinać, od demokrążców, pijaków. Skądinąd anonimowy pijak, który wydzierał się w tramwaju, pokazując odmrożone ręce i wygrażając ruskim, którzy więzili go w łagrze, był tym jednym z rzadkich przypadków, kiedy można było dowiedzieć się prawdy. Tyle, że ludzie od niego odwracali głowy, część wysiadała na najbliższym przystanku, a niektórzy szeptali od ucha do ucha, to na pewno prowokator. Pogrążony w rozkosznej niewiedzy, nie miałem pojęcia, że w międzyczasie mój ojciec stracił status adwokata za zbyt odważne wystąpienie na procesie politycznym, że wujek Stefan na krótko przed śmiercią wyszedł ze stalinowskiego więzienia i że sąsiadce pani Bożence zabrano majątek ziemski. O tym, że dziadek Wolski, który zresztą zmarł grubo przed wojną, był działaczem narodowej demokracji i prezydentem Biłgoraja, a wcześniej alumnem w seminarium duchownym, dowiedziałem się dopiero po siedemdziesiątce. Przełom październikowy zauważyłem, widząc nagłą aktywność ludzi. Na pustym placu obok mego domu powstał w czynie społecznym ogródek jordanowski. Sąsiad, kinooperator, wyświetlał na swoim domu filmy, a procesja Bożego Ciała, dotąd ograniczana do terenu kościoła, wylała się rzeszą ludzką na całą szerokość ulicy Płowieckiej. Ja taką wiosnę miałem jedną w życiu, można powiedzieć. Zacząłem podsłuchiwać wujka, który nocami wysłuchiwał wolnej Europy i pamiętam głos przedzierający się przez szumy i trzaski. Czołgi sowieckie na ulicach Budapesztu. Aż pewnego dnia babcia rozpruła piernat i wyciągnęła zachomikowane w nim książki. Królobójców Gąsiorowskiego, broszurę o Katyniu, mowy Piłsudskiego. I ciemności kryjące ziemię rozstąpiły się. Zaczęło się samodzielne poszukiwanie prawdy i odnajdywanie sprzeczności. Studia, bardzo ciekawe zresztą, historyczne, nadały temu nowy szlif. Chodziłem na piwo z młodym Michnikiem, grałem w karty z jeszcze młodszym Antkiem Macierewiczem, a nocami w Falenicy z Pawłem Wieczorkiewiczem rozmawialiśmy o zbrodniczej, zakazanej historii Sowietów. W marcu sześćdziesiątego ósmego roku mogłem osobiście wołać prasa kłamie, uciekając przed zomowskimi pałami. Jeszcze lepszym uniwersytetem obywatelskiej twórczości stał się kabaret pod egidą Jana Pietrzaka, w którego początkach uczestniczyłem.
Zapomnianego w dzieciństwie Boga odkryłem wraz z wyborem Karola Wojtyły, a wolność poczułem się troszkę wcześniej, odmawiając udziału w nagonce na Warchołów z Ursusa i Radomia w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku. Później mogłem to tylko rozwijać, współtworząc radiową Solidarność i jeżdżąc z kabaretem sześćdziesiąt minut na godzinę, krzewić kontrrewolucję po zakładach pracy w całym kraju, w zakładach, w których tysiące Polaków stało się nagle nadzwyczajnie pięknymi i mądrymi. Aż do trzynastego grudnia. Nigdy potem nie miałem tak wspaniałej publiczności. Jednocześnie, jak inni młodzi autorzy science fiction tamtych czasów, rozpaczliwie usiłowaliśmy wyobrazić sobie koniec systemu, choć trudno było wymyślić sposób na jego upadek. Myślałem o rozpadzie imperium zła wskutek jakiejś straszliwej wojny. Ale najbliższy prawdy był Janusz Zajdel, który przewidział, że rozpad systemu, który ucieleśniała zamknięta kapsuła z, uwiąz- z uwięzionymi w niewoli ludźmi, dokona po prostu rdza, korozja. I tak się stało. Przycisnął Reagan, dupnął Czarnobyl, pobłogosławił polski papież. Inna sprawa, że mało kto z oszołomionych mieszkańców demoludów wyobrażało sobie, że po komunizmie przyjdzie postkomunizm, a złowrogim widmem imperialnej Rosji, które ongiś uosabiał Rasputin, stanie się z czasem Putin. Skończyłem ostatnio czytać ilustrowaną historię P R L u pióra Wojciecha Polaka. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku autor miał dwadzieścia siedem lat. Ergo doskonale wiedział, o czym pisał. A jego czytelnicy? Młodość sprzyja sądom jednoznacznym, opiniom krańcowym, uproszczonej gloryfikacji jednych lub potępianiem w czambuł drugich. Nie widzi się szarości. Czy można było być przyzwoitym człowiekiem w P R L u? No, dość trudno. Jacek Fedorowicz, kiedy jeszcze był człowiekiem odważnym i mądrym, stwierdził, że nie da się przejść suchą nogą przez Czerwone Morze. Od indywidualnej decyzji i odrobiny szczęścia może zależeć, czy ubrudzimy sobie tylko kostki, czy też będziemy brnąć po szyję i jeszcze chłeptać. Tylko kiedy się tego nie przeżyło na swojej skórze, trudno pojąć. Zapytano kiedyś Szwajcara, co by zrobił, gdyby obudziwszy się któregoś dnia rano, zobaczył przed swym domem sowiecki czołg i usłyszał łomotanie do drzwi kolbami. Oczywiście bym nie otworzył.
Pora na wiersz, drodzy Państwo, z historii dawniejszej. Przenosimy się do tej współczesnej, a jak wiadomo, tematem dnia jest rzekomy zamach stanu, który samo jeden powstrzymał heroicznie marszałek Hołownia i teraz zbiera za to dzięki prawie od wszystkich. Choć nie wierzę Hołowni łzom oraz wersję nacisków straszną, duma kraj, opozycja i rząd, kto na kogo chciał się zamachnąć? Kto chciał zmusić Szymonka Showmana, by na Sejmie napisał zamknięte? Nie dopuścił do zaprzysiężenia i sam został nam prezydentem. By w wyborach wykazał manko, na trybunę z kałachem doszedł, wziął mundurek Caudillo Franco i patrzałki niczym Pinochet. Może ktoś z marszałkowskiej straży? Może e, stary esbek kapitan z K G B? Dobry towarzysz? Ktoś z Mossadu? A może kosmita? Choć się odciął słowem Cambrona, milczy. Kto go namówił na kant? Ponoć w śnie bełkoce, że Donald. T V N już wie. Donald Trump. A teraz Hejt Park. Kochani, mnóstwo tam skojarzeń wokół żurka, skojarzeń gastronomicznych, no i niestety nieparlamentarnych, że aż słuchać chatko, ale podobno nierogacizna wszystko przełknie. Marek twierdzi, żurek najlepszy jest z jajami. Bez nich to tylko taka zupka chlipka, cienkusz. Halina optymistycznie. Przeżyliśmy szczawiową, powodziową, przeżyjemy, e, przeżyliśmy barszcz ukraiński, przeżyjemy i żurek, bo żurek. Zofia wzywa. Czas pogonić ruską i pruską agenturę. Dorota P. Tymczasem premier deklaruje codzienną walkę o podstawowe wartości, na których nasza ojczyzna jest ufundowana i które tak często są gwałcone przez ludzi złej woli. On tak poważnie czy dla jaj? Dymisja Bodnara wzbudziła moje zdziwienie w takim samym stopniu, jak jej brak w przypadku Nowackiej, pisze Radosław. Przecież Klaus Bachmann, miast Barbary, z pewnością odnosiłby większe sukcesy w walce z polskością, czyli nienormalnością. Agnieszka deklaruje. Przechodzę do działania i przerzucam się na barszcz biały. Tak na początek. Mam wrażenie, że ironia i humor to dobry oręż do walki z tym nierządem i uśmiechniętymi celebrytami. Jedno jest pewne. Im bardziej straszno, tym bardziej śmieszno.
Jerzy profetycznie. Gdy żurek zostanie wylany, Doncio dalej będzie nas karmił zalewajką. Ja powiem, że zupą nic. Tymczasem Cze B stwierdza. Cała ta nasza władza przypomina mi psa kręcącego się za własnym ogonem. Wśród polemik zarzucono mi, że traktuję łagodniej Niemców niż Rosjan. W tekście akurat była polemika z taką tezą, no ale trudno. A poza tym chyba wolno porównywać z powodów naukowych cholerę z dżumą. A co do moich rodzinnych doświadczeń. Mam dokumenty, że jeden z moich przodków, przypadkowo też Marcin, opodatkował się na wojnę z Rosją Iwana Groźnego. A inny stacjonował pod Gosiewskim na Kremlu w latach tysiąc sześćset dziesięć dwanaście. I tyle na dziś. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.